Nowy Testament Eseje i refleksje.
Łaska w Jezusie Chrystusie. Trzeci rozdział Listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian ukazuje fundamentalną prawdę chrześcijańskiej wiary. Zbawienie nie jest osiągnięciem człowieka, lecz darem Boga objawionym w Jezusie Chrystusie. Po ukazaniu powszechności grzechu i bezradności człowieka wobec zła, Paweł przedstawia przełomową odpowiedź Boga, łaskę, która przemienia ludzką kondycję i otwiera drogę do usprawiedliwienia. Apostoł rozpoczyna od stwierdzenia, że teraz niezależnie od prawa objawiła się sprawiedliwość Boża. Słowo teraz ma znaczenie teologiczne. Oznacza moment zbawczego działania Boga w historii. Sprawiedliwość Boża nie jest już rozumiana jako nagroda za wypełnianie przepisów, ale jako zbawcza interwencja, dzięki której człowiek zostaje wyrwany z niewoli grzechu. Bóg sam wychodzi naprzeciw ludzkiej słabości i oferuje rozwiązanie, którego człowiek nie potrafiłby wypracować o własnych siłach. Centrum tej nowej rzeczywistości stanowi Jezus Chrystus. Paweł pisze, że Bóg ustanowił go narzędziem przebłagania przez wiarę mocą Jego krwi. To jedno z najgłębszych zdań całego Nowego Testamentu. Chrystus, niewinny i bez grzechu, staje się ofiarą, która usuwa przeszkodę oddzielającą człowieka od Boga. W języku biblijnym przebłaganie oznacza zarówno oczyszczenie, jak i pojednanie. Jest to akt miłości, w którym Bóg bierze na siebie ciężar winy człowieka. Paweł podkreśla, że to Bóg ofiarował Syna. Zbawienie nie wypływa z ludzkiej inicjatywy, lecz z Bożej dobroci, która działa jako pierwsza. Przez ofiarę Chrystusa Bóg objawia swoją sprawiedliwość. Nie polega ona na karaniu grzeszników, lecz na przywracaniu porządku zniszczonego przez grzech. Bóg pozostaje wierny swojej naturze. Jest sprawiedliwy, lecz Jego sprawiedliwość przejawia się w miłosierdziu. Paweł wyjaśnia, że Bóg okazał swoją sprawiedliwość w czasie obecnym, aby był sprawiedliwy i usprawiedliwiający tego, który wierzy w Jezusa. Oznacza to, że Boża sprawiedliwość i Boża łaska nie są sprzeczne, przeciwnie. Dopiero w krzyżu Chrystusa ukazuje się ich prawdziwa jedność. Bóg nie przymyka oczu na grzech, lecz go zwycięża, nie niszcząc przy tym człowieka.
Właśnie dlatego usprawiedliwienie nie może być owocem uczynków, Paweł pisze wprost. Człowiek osiąga usprawiedliwienie przez wiarę, niezależnie od uczynków prawa. Nie oznacza to odrzucenia moralności, lecz wykluczenie postawy samozbawczej. Uczynki nie mają mocy zbawienia, nie mogą uleczyć serca ani wymazać winy. Usprawiedliwienie jest darmowym darem, niczym zasługa, której człowiek mógłby się domagać, lecz czysta łaska, która zostaje przyjęta w wierze. Wiara jest zgodą człowieka na działanie Boga, otwarciem się na łaskę, która przemienia i odnawia. Paweł podkreśla także, że łaska Boża jest uniwersalna. Nie ma różnicy, wszyscy bowiem zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, a dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski. To zdanie jest jednym z filarów całej teologii chrześcijańskiej. Wszyscy, Żydzi i poganie, sprawiedliwi i grzesznicy, słabi i mocni, są objęci miłością Boga. Skoro wszyscy zgrzeszyli, to wszyscy potrzebują łaski, a skoro łaska jest darmowa, to każdy może ją przyjąć. W tym sensie łaska znosi podziały, hierarchie moralne i ludzkie kryteria wartości. Wprowadza nową logikę, logikę miłosierdzia. Łaska w Jezusie Chrystusie jest więc odpowiedzią Boga na ludzką bezsilność. To dar, który nie tylko przebacza, lecz także przemienia. Człowiek usprawiedliwiony przez wiarę wkracza w nową przestrzeń życia, nie pod jarzmem prawa, ale pod panowaniem łaski. W ten sposób rozdział trzeci listu do Rzymian staje się orędziem nadziei. Bóg nie pozostawia ludzkości w stanie upadku, lecz w Chrystusie otwiera drogę do wolności, pojednania i nowego początku.